Hej, witajcie, tu Ala. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć kilka słów o firmie, którą się zainteresowałam. Jest to firma Prouvé. I chciałabym Wam powiedzieć, dlaczego się nią zainteresowałam i co sprawiło, że postanowiłam zacząć testować produkty właśnie tej firmy. Przede wszystkim po pierwsze jest to firma polska. Ja lubię wspierać polskich producentów, polskie firmy, zwłaszcza teraz, kiedy jesteśmy w takim dobie lekkiego kryzysu przez te okoliczności, które przyszły nie tylko w Polsce, ale na cały świat. <clears throat> Jest to firma, która produkuje kosmetyki wegańskie. Jest to firma, która nie testuje na zwierzętach, co jest dla mnie bardzo ważne i ja osobiście zwracam na to uwagę, ponieważ uważam, że jest to no coś, co nie wszystkie firmy mogą się tym pochwalić. Natomiast cierpienie zwierząt no, jest dla mnie w ogóle nie do przyjęcia. Także i co jeszcze? I to, że jest bardzo szeroka gama produktów. Słuchajcie, każdy znajdzie coś dla siebie, naprawdę. Tutaj możesz mieć od produktów kolorowych, jak to, co ja na tą chwilę mam i zamawiać będę dalej, na przykład tusz do rzęs, kredka do oczu i podkład puder jednocześnie mineralny z dobrym składem. Dzisiaj właśnie jestem umalowana tymi trzema produktami. I powiem Wam, że jest jeszcze do wyboru są kredki do oczu, naprawdę szerokie spektrum tutaj do wyboru, do koloru, co kobieta potrzebuje, żeby podkreślić swoją urodę, może sobie wybrać. Są perfumy, słuchajcie, perfumy są także w szerokiej gamie zapachowej. Możecie wybrać sobie, bo każdy z nas ma ulubione perfumy, tak? Jakieś markowe. Więc firma Prouvé ma perfumy, które odpowiadają zapachowi, jaki uwielbiacie. No a tutaj jest to dużo, dużo tańsze. Perfumy mają 20% zaperfumowania. Myślę, że to daje nam taki długotrwałość tych perfum. Oczywiście to jest kwestia indywidualna i warto wypróbować, ile godzin dany zapach będzie się trzymał. Mają również perfumy molekularne w sześciu zapachach i możecie to sobie mieszać, jak lubicie, żeby swoją osobowość podkreślić, swój sposób życia, swój styl. Możecie mieszać, robicie sobie takie własne kompozycje. To jest też fajne. Szeroki wybór środków pielęgnacyjnych, środków czystościowych. Przy czym są one bez chloru, bez ciężkiej chemii. Na każdym produkcie jest napisane, czego możemy się spodziewać. Słuchajcie, zapachy tych rzeczy, które testuję ja obecnie do łazienki, do kuchni. Dzisiaj właśnie przyszła paczuszka z intensywnym płynem, intensywnie perfumowanym płynem do tkanin, więc dzisiaj przetestuję. Jestem bardzo zadowolona z tego, co już mam. Lśniąca kuchnia, rzeczywiście, co można powiedzieć, jeśli pokryjecie raz, będziecie czyścić tymi produktami, to rzeczywiście ten brud, tak jak obiecuje producent, jak gdyby nie pojawia się tak szybko, tak? I macie wrażenie super doczyszczonych rzeczy. Dziś też wzięłam żel do usuwania plam, bo przy czwórce dzieci, słuchajcie, tych plam naprawdę jest dużo, więc będę go testować. Słuchajcie, tak na zakończenie jeszcze. To jest firma Prouver, jest w 30 krajach, także nie jest to firma, która gdzieś jest ograniczona, można tak naprawdę wszędzie się pojawiać z produktami, z tym, co firma nam może oferować. I jest, możesz tutaj dwa jak gdyby modele współpracy z tą firmą. Pierwszy model to jest, że po prostu chcesz kupować, więc się rejestrujesz, kupujesz dla siebie, ewentualnie sprzedajesz to z prowizją. No i masz taniej te produkty, oczywiście jeśli jesteś zainteresowany, ale masz też możliwość wzięcia udziału w drugim modelu, czyli już taka praca multilevel marketing. Jak słyszeliście na pewno o tym, to jest taki marketing szeptany, wielopoziomowy, gdzie buduje się strukturę, gdzie wypracowujecie sobie grupą poszczególne pozycje. Każdy tu może awansować i osiągnąć wyższe dochody. Zaczynacie od 3%, kończycie na 24%. Na tych 3% to jest możliwość 200-300 zł miesięcznie zarobienia. Oferta jest ciekawa, marketing wielopoziomowy, pamiętajcie, nie jest piramidą finansową, tu jest produkt i nie wpłacacie żadnych pieniędzy, żeby coś się kręciło, tak? Od Was zależy, jak sobie wystartujecie, jak zaczniecie i co w ogóle będziecie robić, tak? W tej firmie, co chcielibyście robić. Możecie sobie jakieś założenia dać, możecie spróbować. Ja polecam dla pań domu, ja polecam dla kobiet nowoczesnych, dla kobiet tradycyjnych. Tu się naprawdę znajdzie wszystko, czym możecie się naprawdę zachwycić i warto wypróbować. Ceny są przystępne. Dajcie mi znać, czy znacie tą firmę, czy już coś próbowaliście, ewentualnie czy chcielibyście jakieś testy, nie wiem, konkretnych produktów. Napiszcie do mnie i bądźmy w kontakcie. Pozdrawiam!